Twoim zadaniem, Stefan, będzie coś, o czym ci zaraz opowiem, ale najpierw ci chcę powiedzieć, że jestem teraz na wysokości trzydziestu metrów na starym lotnisku przy Muzeum Lotnictwa w Krakowie.
Ja wiem, ja wiem, co chcesz sugerować, wiem.
Właśnie. Chcę ci powiedzieć, że jest tutaj zimno, wieje wiatr, panuje wilgoć, ale przynajmniej z tej perspektywy widać, kto będzie górą dzisiaj w tym programie.
E, to zobaczymy, bo e, za chwilę mi powiesz moja kara, ja chyba też będzie wysoko, będę dzisiaj wysoko. Najpierw powiedz mi, jaki dzisiaj mam zakład.
Posłuchaj, Stefan, uważnie. Musisz nakłonić sto osób, stu mieszkańców Krakowa, aby przyszli tutaj na stare lotnisko koło Muzeum Lotnictwa w Krakowie, vis-a-vis Centrum Handlowego, ubrani albo w takie elementy przeciwdeszczowe, albo z rekwizytami przeciwdeszczowymi, czyli parasolki, płaszcze przeciwdeszczowe, kalosze.
A u was pada deszcz?
No wiesz, deszcz nie, deszcz nie pada, ale będzie mokro, poleje się sporo wody i dlatego chcę, żeby twoje zadanie było w tym, w takim klimacie mm, deszczowej piosenki.
Deszczowym. Deszczowej piosenki.
Mhm, deszczowej piosenki, tak. Coś ci to mówi może?
A, e, okej, dobra, a jaka będzie moja kara, kochana? Bo przypominam, przypominam, że...
Twoja kara, twoją karę wybrali dla ciebie telewidzowie.
E, no mów, bo były trzy możliwości, coś tam z procy do siatki, e, coś jeszcze i trzecia rzecz, <laughs> pamiętam, to niestety był bungee. No, i co?
Mhm. I tę karę wybrała dla ciebie pani Mirosława Gruszkowska. I ona otrzymuje nagrodę w wysokości dwóch tysięcy złotych.
Chętnie, chętnie.